Witam, JakubPietrzak. Dzisiaj dalszy ciąg zagadnienia kalkulacji ekonomicznej w chłodnictwie przemysłowym. Przy pomocy jakich narzędzi, jakich metod porównywać poszczególne rozwiązania tak, by wybrać to optymalne dla nas rozwiązanie. Tak więc na początek o współczynnikach efektywności energetycznej. Jednym z najbardziej popularnych w Polsce współczynników jest tak zwane spolszczone COP, czyli tak naprawdę iloraz mocy chłodniczej i mocy napędowej danego układu. O czym mówi nam ten wskaźnik? Tak naprawdę COP mówi nam w prosty sposób, ile uzyskamy mocy chłodniczej z każdej kilowatogodziny energii elektrycznej. Jest to współczynnik, który jest bezmianowy, dlatego że mamy te same jednostki. Przykładowo, jeżeli COP układu wynosi załóżmy 5, oznacza to, że z każdej kilowatogodziny mocy elektrycznej uzyskamy 5 kilowatogodzin mocy chłodniczej. Jeżeli wartość COP spada poniżej 1, wówczas nakład energii elektrycznej niezbędny do tego, by uzyskać efekt chłodniczy, będzie wyższy od tego efektu. Są także inne współczynniki, m.in. EER, bardzo podobny do COP, ale również ESEER, czyli tak zwany europejski sezonowy współczynnik EER. Chodzi o to, że każde urządzenie będzie zupełnie inaczej pracowało przy różnych warunkach klimatycznych. Czyli w okresie lata nakłady energetyczne będą wyższe niż w okresie na przykład chłodniejszych, niższych temperatur. Do tego celu stworzono bardziej skomplikowane narzędzia, o których wspomniałem. Zostały one sparametryzowane przez Eurovent, który certyfikuje producentów, pozwalając w podobny sposób liczyć współczynniki dla każdego z urządzeń. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że najprostszy wskaźnik, czyli COP, jest niezależny od warunków pogodowych, czyli jeżeli ktoś założy inne warunki pracy, wówczas wskaźnik ten może wyjść na papierze korzystniej dla danego urządzenia. Czasem jest to trudne do wychwycenia w innych materiałach trochę o tym mówiłem. Najprostsze parametry pracy to jest oczywiście ciśnienie przeliczone na temperaturę parowania i ciśnienie skraplania. Natomiast inne elementy również istotnie wpływają na efektywność pracy urządzenia. Jeżeli ktoś założy duże przechłodzenie cieczy w zbiorniku za skraplaczem, wówczas urządzenie będzie miało wyższą efektywność. Często służy to do manipulowania tymi parametrami, dlatego że Zdarzają się takie sprzeczności jak na przykład układ z chłodzeniem termosyfonowym oleju i założone duże przechłodzenie cieczy, które w tym przypadku nie będzie miało miejsca w zbiorniku termosyfonowym. Czyli mamy najprostszy współczynnik, który mówi, ile osiągniemy efektu przy konkretnym nakładzie energii elektrycznej. Do tego będziemy często wracali, dlatego że wydaje mi się, że jest to najprostszy do zrozumienia i później do porównywania urządzeń wskaźnik. Drugie ciekawe zagadnienie, które może dość rzadko jest poruszane w Polsce, to wskaźnik mówiący o tym, ile energii elektrycznej potrzeba na każdy metr sześcienny mroźni czy też chłodni. I tutaj jest o co walczyć, dlatego że te wartości są bardzo różne w zależności od tego, jakie czynniki chłodnicze będziemy stosowali, jakie rozwiązanie przyjmiemy. Przykładowo wartość zużytej energii elektrycznej na metr sześcienny takiego magazynu chłodniczego, komory chłodniczej może się wahać od tak niskich wartości jak na przykład 25 kWh, aż do wartości prawie bliskiej 150 czy nawet więcej kWh energii elektrycznej. Mamy więc kilkukrotnie większe zapotrzebowanie na prąd, co przekłada się na wyższe rachunki. Warto też poza tego typu wskaźnikiem liczyć zapotrzebowanie energii elektrycznej niezbędnej do tego, aby na przykład zamrozić tonę naszego produktu, czy schłodzić również 1000 litrów wody, czy to lodowej, czy na przykład mleka. W jaki sposób najprościej policzyć takie zyski cieplne? Takim prostym sposobem jest często stosowane uproszczenie, że przyjmujemy wartości ciepła właściwego czy przemiany fazowej dla wody. Dlatego, że do schłodzenia czy też podgrzania 1 kg wody o 1 stopień potrzeba odebrać bądź też dostarczyć 1 kilokalorię ciepła. Dzięki temu wiemy, że przykładowo schłodzenie o 100 stopni to będzie 100 kilokalorii. Z kolei ciepło przemiany fazowej, czyli na przykład zamrożenie tego kilograma wody, będzie wymagało odebrania 70 kilokalorii. I teraz jeżeli weźmiemy sobie przykładowy produkt, na przykład owoce czy cokolwiek innego, co chcemy mrozić, to w sposób przybliżony możemy to w następujący sposób policzyć. Ciepło przemiany fazowej to 70 kilokalorii. Jeżeli mamy na wejściu produkt o temperaturze na przykład 10 stopni, a na wyjściu o temperaturze minus, załóżmy dla prostego rachunku, minus 20, to sumujemy sobie ciepło przemiany fazowej 70 plus 10 kilokalorii na dochłodzenie od 10 do 0 i 20 na dochłodzenie po zamrożeniu również od 0 do minus 20. Czyli na każdy kilogram mamy 100 kilokalorii ciepła. Jeżeli mamy tonę, to będziemy mieli 100 tysięcy kilokalorii ciepła. Żeby to przeliczyć na kilowatogodziny, wystarczy podzielić przez 860, czyli 116 kilowatogodzin ciepła, które należy odebrać od tony produktu, aby ją dochłodzić, zamrozić i domrozić do temperatury minus 20 stopni Celsjusza. Tak jak Państwo widzą, jest to dość prosty sposób kalkulacji, a równocześnie pozwalający w następnym kroku policzyć nakłady energii elektrycznej. Oczywiście to zależy od tego, jaki to będzie produkt i jaka będzie jego wielkość, ale w zależności od tego, jakie rozwiązanie zastosujemy, zapotrzebowanie mocy elektrycznej do zamrożenia tony produktu będzie się wahało od około 100 kW nawet do 260-270 kW, czyli widać znowu kolosalną rozbieżność w efektywności poszczególnych rozwiązań. Podsumowując, jest o co walczyć i jest gdzie szukać oszczędności. Dlatego, że jeżeli weźmiemy pod uwagę dużą ilość produktu, którą na przykład mrozimy, to te rozwiązania, które stosują nieefektywne czynniki, czy też są nieprawidłowo wykonane, będą faktycznie wymagały dużo wyższych nakładów energii elektrycznej. Podsumowując, współczynnikiem, który pozwala porównywać poszczególne rozwiązania, będzie najprostszy współczynnik, czyli COP, który mówi nam, ile uzyskamy efektu chłodniczego z każdej kilowatogodziny energii elektrycznej. Dla wykonania prostego bilansu zakładamy, że nasz produkt składa się w większości z wody, której ciepło przemiany fazowej wynosi 70 kilokalorii, natomiast ciepło do chłodzenia o 1 stopień 1 kg wynosi 1 kilokalorię. Dzięki temu możemy przyjąć, że zamrożenie produktu to delta temperatur plus 70 kilokalorii na przemianę fazową, z czego wychodzi nam około 116-120 kWh na to, by domrozić jedną tonę produktu. Z kolei do tego, by porównać rozwiązania chłodnicze dla chłodzenia magazynów, możemy przyjąć wartość energii elektrycznej, jaką należy przez cały rok dostarczyć na każdy metr sześcienny naszego magazynu. Oczywiście każda komora, im będzie większa, tym te nakłady energii elektrycznej będą jednostkowe niższe. Natomiast, tak jak wspomniałem, rozbieżność jest bardzo duża, dlatego że sięga ona od dwudziestu kilku nawet do ponad 100 kilowatogodzin na każdy metr sześcienny naszej komory chłodniczej. Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.